Witajcie moi kochani. Ja mam na imię Agnieszka, dla wszystkich nowych członków naszej świetlistej rodziny. E, proszę się zwracać do mnie po imieniu, bez tytułu. E, właśnie, Zygmunt potwierdził, a ten w tle, jakbyście nie wiedzieli, to jest Zygmunt, to jest nasz zegar, który w kluczowych momentach bardzo często nam potwierdza czytanie. Więc również i Zygmunt należy do naszej świetlistej rodzinki. A ja sobie tak tasuję, a wy się zastanawiacie, co ty nam dzisiaj tu będziesz czytać za energię. I wiecie co? Dzisiaj sprawdzimy sobie, co on wybierze. Serce czy rozum? Kto wygra? Czy co wygra? Bo macie do czynienia, kochani, często, gęsto z osobnikiem typu raz głowa, raz serce. Kiedy odzywa się serce, on jest blisko, yy, odczuwasz jego miłość, są uczucia, jest pięknie. Odwróci się na nodze, opuści twoje mieszkanie yy, i co się dzieje? Włącza się umysł. I często, gdy się włącza umysł, zaczyna analizować yy, i wycofuje się. Jeśli masz z takim typem do czynienia, no to to będzie twoje czytanie, kochanie. I dzisiaj sobie sprawdzimy, co na koniec wygra, czy serce, czy rozum. Ale jeszcze póki co zobaczymy sobie e, sytuację, jaki był wasz ostatni kontakt, ok? I na podstawie tej sytuacji będziecie wiedzieć, kochani, czy idziecie w rezonans z tym czytaniem, czy nie. Jeśli na przykład sytuacja okaże się nie waszą sytuacją, czyli wasz ostatni kontakt nie był taki, jak karty pokazują, oczywiście możecie sobie obejrzeć to czytanie, choćby ze względu na impulsy, które mogą do Was trafić. Nic się nie dzieje bez przyczyny, więc kochanie, również i Ty nie trafiłaś, nie trafiłeś na to czytanie bez powodu. Tutaj jest jakieś przesłanie dla Ciebie. I Ty będziesz wiedział, wiedziała jakie. Kochani, co jakiś czas muszę to powtórzyć, to są czytania ogólne i wszystkie moje czytania są bezterminowe. Więc jeśli kiedykolwiek trafisz na jakieś czytanie, czy to na tygodniowe czytanie, czy to na dni portalowe, jakiekolwiek by to nie było, czy dni, czy noce, to ono ma jakieś znaczenie dla Ciebie. Ok, a teraz ruszamy. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie.
Co wygra u niego, serce czy rozum? Ale teraz zaglądamy sobie do waszego ostatniego spotkania. Jak wyglądało wasze ostatnie spotkanie? O, pięknie wyglądało. <laughs> To, co powiedziałam przed chwilą, kochani, no było pięknie, romantycznie, dwójka kielichów. Było piękne spotkanie, był, była miłość, był ogień. Patrzyliście sobie głęboko w oczy, potem, po czym on z królem mieczy wskoczył na swojego konia i pognał. Czyli to będzie czytanie nie dla tych osób, które są w stałym, pięknym związku. Zresztą kto ogląda tarota, jak jest w pięknym, cudownym związku. Ale to jest właśnie ten typ rycerz mieczy, to jest taki bardzo mm, prezentacyjny w tym naszym kolektywie, czyli ten, co wpadnie, narobi zadymy, wprowadzi chaos w naszym życie, w nasze życie, siada na tego konia i pędzi dalej. A ty zostajesz w energii braku z piątką denarów. Pozostajesz biedna sama, nie wiesz, o co chodzi. Tak było pięknie, tak było romantycznie. I wiecie co, co słyszę? Wstał, oczepał się jak pies i poszedł. No, sorry. Ale bierzemy to wszystko też z przymrużeniem oka. Wybaczcie mój sarkazm, ale no takie sytuacje to chyba łatwiej jest wziąć sobie na, na luzie, jak, jak bardzo być w tej ciężkiej energii. Aczkolwiek piątka kielichów mówi o tym, że właśnie po tym, jak on se po, popędził dalej, no to ty zostałaś w takiej energii braku, bo y, całkiem możliwe, że jak opuścił twój dom, czy pożegnaliście się, on sobie popędził swoją drogą, y, bez żadnych deklaracji, może, może nie powiedział, kiedy będzie następne spotkanie. To było takie zimne, szybkie pożegnanie, a ty zostałaś w energii braku. Dobra, no taką mamy sytuację. No to teraz zobaczmy, w jakiej energii on jest na teraz. Co króluje? Serce czy rozum? Na teraz. Teraz jest, kiedy oglądasz to czytanie. W jakiej energii jest? Serca czy rozumu? O, jest bardzo mocno w twojej energii, kochanie. Jakaś karta mi się odwróciła. E, to znaczy, jest bardzo uziemiony. On w tej chwili właśnie widzi ciebie jako naprawdę kandydatkę na żonę. Czyli, hmm, jakby to można, no taka kandydatka na żonę to są i uczucia, i również uziemienie. Ajajaj, mamy znowu ziemię, mamy asa denarów i mamy głupca. Powiem Wam tak, no na pewno jesteś Ty w jego energii.
Czy to są uczucia, czy rozum? Nie wiem, to może być ze wszystkim powiązane, bo as denarów pokazało nam się, w jakiej energii jest, jeśli chodzi o Ciebie. Ja chciałam wiedzieć ogólną, ale Ty się położyłaś w jego energii. Um, jeśli to nie Ty, no to może być rzeczywiście jakaś jego żona, no bo Królowa Pentakli zazwyczaj symbolizuje żonę. Um, no i co, i by musiała to dopowiedzieć, nie? Chociaż żoną by nie chciał kolejnej szansy i nowego początku. Nie, wiecie co, jak Agnieszka nie jest pewna, to zanim ona to wytłumaczy, to sobie dopowie. W jakiej energii jest teraz? To jeszcze raz. Jest, w jego energii jest Królowa Pentakli, więc ona jest bardzo mocno widoczna w jego energii. To jest kobieta dobra, hojna, ktoś spod znaku ziemi może być, ale tu chodzi o tą energię, kiedy ona dba o siebie, dba o innych. Finansowo też jej się wiedzie, lubi naturę. No i wygląda na to, że liczy na jakąś wielką szansę, szczęśliwą. O jakiś nowy początek tu chodzi z kartą głupca. No dobra, zobaczmy. Na Królową Pentakli. Ja bym chciała wiedzieć, to jest związek przeżywany na zewnątrz oficjalnie, więc to może być, jeśli ty jesteś jego oficjalną partnerką, to jesteś ty, jeśli nie, no to żona. Ale dlaczego on chce z nią nowej szansy? No, może to, czy to o nią chodzi? Zaraz zobaczmy. Zaraz zobaczmy. Pokazałaś się krótko. Za dużo. Dajcie mi po jednej karcie, wy tam na górze, co? Bo ja mam taki tani stół, spoko, więc tu mi się za dużo kart nie zmieści. Tak, tu chodzi o spełnienie jego marzeń. Takiej energii jest. I z kim chce tego nowego początku? Z kimś, z kim zamknął rozdział. Jakiś rozdział jest zamknięty, a teraz by chciał z lekkością otworzyć coś na nowo. No dobra, może jeszcze nam się pokaże. Z kim zamknął ten rozdział? O co tu chodzi? O uczucia. Na spełnienie marzeń. No, mamy studnię marzeń, mamy drzewo, coś ma rosnąć, coś ma się rozwijać. Hmm, jeszcze weźmiemy raz na tą Królową Pentakli. Bo to może być tak, że z tą Królową Pentakli on chce stałego związku.
No i teraz będziecie wiedzieć. Tu chodzi o królową Pentakli, z którą chce może nowego związku, z którą był zamknięty rozdział, chce oficjalnego związku, to jest jego bratnia dusza, z którą była stagnacja, mamy trumnę, czyli nic się nie działo. Coś umarło, wsadzone do trumny, zamknięte, czekamy. Transformuje się. Bo wiecie, bardzo drastyczny yy, przykład, ale dokładnie no tak to wygląda transformacja. Kiedy wrzucamy ciało do trumny, no to ono przechodzi transformację, czyli się rozkłada. I również tutaj musi dojść, czy dochodzi do jakiejś transformacji. A ta transformacja ma wprowadzić wielkie szczęście, szansę na przyszłość. I tu chodzi o nowy początek, jeśli chodzi o jakiś związek, który się zakończył, ale gdzie są głębokie uczucia. No to w takiej energii on jest. No dobra, no to co? Nie będziemy kombinować, zaglądamy wprost. Co wygra? Serce czy rozum? Czym on się pokieruje? No mamy kartę tego, um, się nazywa Łon Rydwan. <laughs> Mamy kartę Rydwanu i tak naprawdę to ani serce, ani rozum, bo e, karta Rydwanu to jest taka gorąca karta, wiecie o co chodzi, więc chyba się będzie kierował tym, co jest pod sercem i pod rozumem. Oj, mamy kielichy. Tak, kochani, bo on się będzie bał, tu będzie ruch, bo on się będzie bał stracić szansę. Zobaczmy dalej. Tu są jakieś szanse stracone, tu jest smutek, tu jest tęsknota, tu jest ból. I mamy kartę księżyca, wygra serce, kochani. No proste i na temat. Księżyc to jest, to są uczucia, to jest ten magnetyzm, pasja, erotyka między wami. Także kochani, dobrze jest tutaj, tutaj wygra to, co on nosi pod brzuchem, ponieważ jest smutny, myśli, że szanse stracone i mamy kartę księżyca, wygrają uczucia, kochani. No i co? Można by już zakończyć to czytanie. Ale my nie zakończymy, bo ja jeszcze bym chciała wiedzieć, chciałabym wiedzieć, co zrobi w Twoim kierunku. Co zrobi w Twoim kierunku? Jak wygra serce, no to co on zamierza zrobić, ten człowieczek? Uuu, mamy arcykapłana, kochani. Może być tak, że poprosi Was o rękę, moje drogie, albo będzie chciał się z Wami ożenić, albo wyjść za mąż, albo co by nie było. Mamy runę Raido, bicie serca, ruch. On chce tego ruchu. To jest pierwsza opcja. Druga, co zrobi? Może rzeczywiście będzie prosił tych na górze o wsparcie.
I dostanie to wsparcie. Jak poprosi, to jak to mówią, proście, a to otrzymacie, nie? No i co zrobi jeszcze? Jak będzie wyglądał jego kolejny ruch? O Jezu, kochani, może nie o Jezu, ale cesarzowa. <laughs> No, no kochani, no cesarzowa to jest matka, to jest żona scalająca. Ojej, o, ma, o matko. Wszystkie królowe, kochani, mamy arcykapłana, mamy cesarzową, arkana wielkie, mamy słońce, on ruszy w twoim kierunku, on chce tego szczęścia. Kochani, ja nie wierzę. Mamy sprawiedliwość, czyli wyrówna się wszystko i też nie uwierzycie, kolejna arkana wielka to jest as kielichów. To jest szansa na wielką miłość. Kochani, kto idzie tu w rezonans z tym człowiekiem, co ucieka i zostawia cię w energii braku, ten ktoś się przebudzi, obudzi i nastąpią olbrzymie zmiany. Kochani, tu będzie szczęście, tu jest słońce, my mamy, wiecie co, no ty, chyba wszystkie arkana wielkie mamy. As kielichów, sprawiedliwość, słońce, ty jako cesarzowa, on jako arcykapłan. Wcześniej mieliśmy rydwan yy, i księżyc. Kochanie, ty masz ogromne znaczenie w jego życiu. On zawalczy o ciebie, on tutaj, tu pójdzie jak strzała. Tu on będzie chciał szczęścia, wszystkiego co najpiękniejsze, bo jak on cię widzi, huu, mega. To jest, wiecie, no dawno nie mieliśmy takiego czytania. Dobra, to zobaczymy, co nam powie uniwersum do tej energii. Co oni nam powiedzą, czy nam potwierdzą. Tak, on chce pracować. On już pracuje w tle, kochani, łącznie z uniwersum, właśnie nad, nad tą waszą relacją, nad tym waszym połączeniem. O, jest to piękne. I teraz uwaga, bo tu chodzi o to, że e, dla wszystkich uniwersum chciało powiedzieć, że tu nie chodzi o jakieś wielkie połączenia bratnich dusz. Tu chodzi naprawdę o taki normalny związek, kiedy może poznaliście się pierwszy raz tutaj na tej ziemi. Także tutaj, yy, kochani, tu nie chodzi o jakieś połączenia bratnich dusz, o takie zwykłe, przyziemskie, yy, przyziemski związek, który naprawdę może się przepięknie rozwinąć, moi drodzy. Aj, aj, aj. Zobaczmy, jaka runa pieczętuje to czytanie. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Tu wygra tak serce, że Matko Boska, nie? Jaka runa pieczętuje nam to czytanie?
Ha. Tu chodzi o zrozumienie i o giebo. On zrozumie, że Ty jesteś jego darem. Tak to Agnieszka pięknie przeczytała. I teraz jak nie dostanę przynajmniej tysiąca lajków za to czytanie, kiedy Wy wejdziecie tutaj z tym człowiekiem w przepiękną miłość, to się na Was obrażę. Bo za takie czytanie, czy komentarz, czy, czy łapka w górę, to jest dokładnie moja energia, kochani. Łączycie się z tą energią. Także chyba że ktoś nie chce takiej wielkiej miłości i szczęścia i żeby się zdecydował i ruszył w Twoim kierunku i poprosił Cię o rękę i żeby się wszystko wyrównało, to daj, darujcie sobie te lajki. Ale wszyscy inni, co, co chcą tego, to proszę, jak nie dostanę tysiąc lajków, to się obrażę, to nie będzie czytania. Bo tak pięknej energii to trzeba wzmocnić, kochani. Czyli nie będę się powtarzać. Pamiętajcie, że mogę się obrazić. Buziaczki, kochani, do zobaczenia. Mua.